Baby, I want you to know.
Cześć wszystkim. Mirek i Jagoda z tej strony. E, dzisiaj jesteśmy w... Gdzie my jesteśmy? W Stobiernej. Koło Dębicy. E, to jest słowiańska osada. Gmina Dębica, koło Stobiernej, osada słowiańska. Tutaj niżej jest park owadów, który później pokażemy. E, I no jest to na wzniesieniu. Przepiękne widoki. Tak to wygląda. Spokój, cisza. I zaraz będziemy zwiedzać słowiańską osadę. Jagoda już czeka. Pewnie można górą przejść.
Przejdziemy się.
To przejdziemy się.
Bilety i reszta yy, powiedzmy z atrakcji, jakie tutaj mamy, także możemy zwiedzić wszystkie chaty,
Mhm.
Mhm.
wieże. Na wieżę wchodzimy tutaj schodkami. Z drugiej strony nie jest to dostępne, bo nam troszeczkę się palisada posypała, jak widać jest remontowana.
Aha.
Wszystko w chatach można dotykać, zdjęcia, kamerowanie owszem, wchodzi w grę, zwłaszcza w drugiej chacie zachęcam do ubioru zbroi oraz innych ciekawych rzeczy, jakie tam się znajdują.
Dobra.
Zobaczyć, ile to ważyło, jak się, jak się to nosi. Wszelkie pytania kierować do mnie.
Dobra, dobra, to dziękujemy.
Dobra, dziękujemy.
Ewentualnie później jak się nasuną.
Dobra. Co, idziemy najpierw do góry?
Trzymaj.
Wiesz co? E, tutaj wrzuć.
Chodź do góry.
Chodź, zobaczymy z góry.
Fajne takie coś. Wiesz, że można podotykać.
No, pewnie ktoś sobie taki biznes wymyślił, nie?
Czytałem, że to było na zrobione jakiś wójt tu wielki ufundował i to jakieś stowarzyszenie prowadzi.
Tak? Aha.
Czyli pewnie, wiesz, kasa idzie na utrzymanie i pewnie na jakieś takie drobne wynagrodzenie.
No okej, nie, no to wiesz, jesteśmy, zwiedzamy. Fajna miejscówka. Takie tu są widoki.
Pan chyba usłyszał twoje pytanie, czy można by przejść dookoła <laughs> i od razu cię uprzedził, że nie można.
Aha. No widzisz, ale przyjeżdżają ludzie. Dobra, to idziemy do góry. No, super to wygląda. Widok z góry. Taka panorama. Myślałem, że nie będzie działała. Co, idziemy na dół?
Tak, idź.
No to chodź. No. Trzeba uważać, bo niski stopień.
Ja nie muszę.
Tutaj już chyba im się rozsypało, bo zagrodzili. Tutaj wcześniej było przejście, ale deski im pogniły. I niestety nie ma przejścia.
No tam widzisz, takie dziurki są.
No, dobra, to tędy się
A tam też niżej nie można zejść.
No, chyba nie. Czy to już ma parę lat, nie? I tutaj faktycznie, faktycznie to mogło trochę pognić.
No to wiesz, jak to wilgoć łapie, bo nie...
Ale taki trochę klimat Wiedźmina, nie?
Fajnie, no. Aż mi się zachciało pograć.
<laughs> To co, grasz dzisiaj wieczorem?
Muszę porońca w końcu <laughs> zabić.
Aha. Dobra, to idziemy zwiedzać chaty. To tu są jakieś kości stare. Stare kości, stare naczynia.
Znaczy nie, ale patrz, w każdym tym są takie tablice informacyjne.
No to wchodzimy i patrzymy, nie?
O, to tak fajne.
Może wiesz, może kiedyś faktycznie tutaj była jakaś osada i e,
Tak. Był jakiś sklep, kram, bransoletki.
no
Patrz, jaka lala. Grot.
i tutaj takie rzeczy.
Patrz, jakie kiedyś były bransoletki.
To jest makieta osady.
Kupisz mi taką sukienkę?
Jaką?
Taką?
Ja nie wiem, ile to kosztuje. Ja mam tylko dziesięć złotych.
Pewnie drożej. Bo to jest słowiańska Zara.
Fajnie to zrobione.
No. I tutaj mamy takie manekiny. Tutaj jakaś... Pan mówił, że można wszystko dotykać. A to tutaj są takie skóry, pewnie zająców. Tutaj do wybijania. <clears throat> To jest pana pracownia.
Eee, nie, <laughs> raczej nie.
<laughs>
Aczkolwiek, no jeszcze swojej pracowni się nie dzieje.
Aha.
Mój warsztat jest bardziej mobilny.
Rozumiem.
Eee, pięć osób to ja myślę, że bilet rodzinny będzie tutaj najbardziej adekwatny.
O to chyba chodzi.
To jest kolejna makieta.
To bardzo współczesne.
<laughs> No, przeróżne grabki, łopatki. No i tutaj też bardzo współczesne opakowania plastikowe, takie styropianowe.
Czyli widać, że remontują.
Coś tutaj robią, coś tutaj się dzieje.
Cała historia.
Tutaj jest historia, nie wiem czy grodu.
Kolejne chaty oraz wieża na
To w dwa tysiące dwunastym otworzyli tę osadę.
Tak.
Także już troszkę ma.
Na można sobie czytać.
Od Ligensów do Raczyńskich, czyli generalnie tutaj jakiś zamek, patrz.
Zbroją. Najbardziej ucieszę, można dać miecz
No.
O.
inną technikę sobie
I tutaj kolejne karty historii.
związane właśnie związane z
Będzie można sobie zastopklatkować i poczytać.
na przykład z kramu, wszystko można nabyć od strony
To jest cała historia tej wsi. I to jest chyba ten zamek, który tutaj kiedyś był.
dziewiąty,
Mhm.
troszeczkę jedna
A, czyli tutaj się zaczyna. Bo ja zacząłem od tamtej ściany.
Tak.
a zrobiono mniej więcej
Tak, i lecimy dalej.
Dokładnie w to miejsce to nie wiem.
I można sobie trochę poczytać o historii tego miejsca.
Mniej więcej generalnie chrzest gdzieś jeszcze przez jakieś dwieście lat, trzysta jeszcze ludzie, którzy wierzą w starą wiarę. Znam osoby, ale tutaj rzeczywiście W formie takiego hobby.
To jest grill.
Nie wiem, ale...
I idziemy do kolejnej chaty. Gdzie masz grilla?
Tu.
Tutaj jest grill. Jest miejsce do biesiadowania.
To prezent zrobił.
<laughs> Tylko jednym. Wiesz co, wydaje mi się, że to jest miejsce do takiego, do takich pokazów. Tutaj.
Chyba tak.
Tak. I tutaj panorama. I kolejny, kolejny dom do zwiedzenia. Zioła. Pachną?
Ja nie czuję delikatnie.
Taki, takim trochę strychem pachną.
A to jest taka chyba już taka mieszkalna bardziej chata.
Tutaj siano. Tutaj jakieś narzędzia. Pewnie do wypiekania chleba. Kilof. Idziemy dalej. Klepisko na podłodze. Strych.
Tarcze.
To wchodzimy do pierwszej komnaty. Co tutaj mamy ciekawego? Tarcza. Skóry.
Patrz, będzie ci pasować?
O to. Kolczuga. Taka.
Nie dostroję.
Tutaj są. Tutaj jest jakiś taki strach.
Wow!
Co?
Jak z gry o tron ciuchy.
Tak?
No.
I taka kolczuga kolejna.
I masz taką ogromniastą.
Czapka. To jakieś takie na ręce.
Takie rękawiczki.
Rękawiczki. Takie do, wal- do walki mieczem.
To na ręce czy to na bok? To na buta?
Wiesz co, to może być albo na łokcie, albo na kolana.
Chyba tak.
Tutaj przeróżne włócznie, takie siekierki do walki, hełmy, takie starodawne, wieki średnie,
Patrz, jakie te.
poroża, tutaj palenisko z kawałkami kości, tutaj jakieś stare skrzynie, ubrania, takie pewnie zimowe, starodawne, kolejne tarcze. No i tutaj narzędzia, łuki. I idziemy do kolejnej komnaty, kolejnej sali.
Tutaj tak skrzynia, narzędzia. No i tutaj pewnie taka komnata mieszkalna, gdzie są ławki, w których można sobie usiąść, półki, kosz z ziołami. Zioła też są na ścianie.
Ale mieli kłódki.
Kolejna skrzynka, palenisko, suszone zioła. To jest maselnica do robienia masła. Jagoda. W takim czymś robili masło. Jeszcze mój dziadek w takim czymś wyrabiał, pamiętam. Naczynia. Tutaj na środku centralnie stół z różnymi tutaj
Nóż.
narzędziami. Oczywiście skóry. Tutaj ubiór małego
Słowianina.
Słowianina. I trochę kolorowy. Nie wiem, czy wtedy były takie kolory. No i jakieś ławki do siadania. I idziemy do trzeciego, do trzeciej chaty.
Trzeciego lochu.
Trzeciego lochu. Zobaczymy, co jest w trzecim. Trochę błoto, w nocy musiało mocno lać.
Już tak kamienna pogoda, podłoga.
Zakaz. Tutaj taka stajnia trochę. <clears throat> Duży stół i na stole jakieś artefakty. Kamionka potłuczona, może z jakichś wykopalisk tutejszych.
Chyba tak, albo coś sobie dłubią tutaj i tworzą różne rzeczy.
Co, być może to po prostu wydobyli gdzieś tutaj z okolicznych.
Tak? I to jest jakiś taki... To glina jest.
No, może to wypalają, może to robią na, na miejscu.
A może tu mają jakieś warsztaty takie gliniarskie.
Być może.
Patrz, tu masz, masz koło garncarskie, więc mogą być czasem zajęcia dla dzieci tutaj. Bo taką glinę, wiesz, to przerobisz jeszcze raz.
Mhm, tutaj jest koło garncarskie, czyli pewnie wyrabiają ręcznie.
Pewnie sobie robią, fajnie. Może wiesz, w roku szkolnym są wycieczki tutaj, nie?
Tutaj tarcze, pewnie jakieś walki rycerskie się tutaj też odbywają. Naczynia. Gwoździe zupełnie współczesne, ale przeróżne wyroby. Oczywiście prawdziwa Polka, tam gdzie pisze zakaz wstępu, pierwsza pójdzie. Tutaj mamy zakaz wstępu.
A ja wiem, co tam jest.
I co tam jest? I tu jest wino.
I dlatego jest zakaz wstępu.
W sumie trzy chaty.
Chyba kiedyś mieli tutaj zwierzęta, bo przedtem była taka informacja, że zakaz karmienia zwierząt, więc może były jakieś.
No, na pewno. No ale w sumie powinny w takiej osadzie być jakieś zwierzęta, bo zawsze
No jakieś króliki, no to sobie skakać koza.
kozy, no.
Kury może nie?
Czego? Kury też.
A coś tu było.
Co tam było?
Tu pewnie jakaś klatka na zwierzątko.
No, coś musiało być.
Widzisz? Pewnie jakieś króliki.
Może.
O, ale strzelanie z łuku też jest.
Tutaj patrzę, e, świeczki, czyli wieczorami coś tu się musiało e, dziać.
No.
Tutaj też coś było, jakaś klatka. No trochę się to porozsypywało. Tutaj trochę zgniło i poleciało w dół ten pomost.
Tu sobie takie mieczyki widzę.
Tutaj jeszcze jakieś łuki, naczynia.
Patrz, ciosał sobie.
Tak, tutaj pan może sobie ciosać i po prostu sprzedawać.
Takie na sprzedaż. Dobra, to lecimy
I tak to wygląda wejście.
Oj.
A nic się nie stało.
Wypadło.
Ja, jest to aktualne. Jeszcze ta bo że, że zamówienia już miała.